Cześć, dzień dobry, Michał z tej strony. Każdego roku wybierając się w rodzinne strony zabieram Was w jakieś ciekawe miejsce, poniekąd zachęcając Was samemu do, do przyjazdu i odkrycia tego, co działo się w tych terenach, w szczególności podczas drugiej wojny światowej, ale i nie tylko. I tak będzie i tym razem, ponieważ kontynuując taką moją przygodę po tunelach kolejowych, gdzieś tam możecie zobaczyć na kanale pojawił się film z przejścia najdłuższego tunelu, jaki został wybudowany na terenie Irlandii Północnej oraz oczywiście całej wyspy Irlandia. Jeśli ktoś jest ciekaw, to zapewne link się pojawi tutaj gdzieś u góry, a jak nie, to gdzieś tam w filmach sobie go znajdziecie. Tak więc dziś będziemy kontynuować taką przygodę po spacerowania po tunelach i opowiadania. Oczywiście o tych tunelach, które Wam dzisiaj pokażę, no będę miał troszkę więcej do powiedzenia, troszkę będzie historii. Wychowałem się na tym terenie, troszkę tam opowiem Wam, jak to wyglądało z mojej strony, co ja kiedyś tu robiłem, co się kiedyś tu robiło, jak to wyglądało, jakieś tam opowieści z tego, co kojarzę. Przyznam szczerze, troszkę się tutaj zmieniło. Ostatni raz byłem w tym miejscu dwadzieścia lat <laughs> temu, tak więc <laughs> trochę, trochę czasu minęło. Pozwólcie sobie wstanę i się przesunę, ponieważ są tutaj dwa podwójne tunele. Jeden z nich jest, jak widać, wciąż używany. Tak więc z nim raczej sobie nie pospacerujemy, ponieważ tutaj niby można, ale nadjedzie pociąg i no nie będziemy sobie uciekać i <laughs> ryzykować życia, ponieważ mamy to szczęście, że albo nieszczęście, że drugi tunel jest po prostu nie jest w użytku i można sobie nim bezpiecznie spacerować i wtedy będę mógł Wam wszystko pokazać, opowiedzieć. Tak więc jeśli jesteście ciekaw, co mam dzisiaj Wam do pokazania, to zostańcie ze mną do końca. A teraz dłużej nie przedłużając, zaczynamy. Tak więc zaraz po zakończeniu mojego wstępu i mówieniu o bezpieczeństwie i o tym, że tamtejsza nitka kolejowa jest wciąż w użyciu, nadjechał niewielki pociąg, który jechał naprawdę, naprawdę szybko. Gdzieś tam na pewno go widzicie teraz przez chwilkę. Będąc bardziej dokładny, znajdujemy się pod górą Sajdak. Nasze tunele łączą w tym miejscu miejscowość Jedlina-Zdrój z Głuszycą, dokładnie z, z, z miejscowością Grzmiąca. Tunele są dwa, tak jak wspomniałem. Jeden powstał pod końcówką dziewiętnastego wieku, drugi, ale po tym jak okazało się, że połączenie Wałbrzycha z Kłodzkiem lub Kłodzko z Wałbrzychem było dużym sukcesem, stwierdzono, że wybudują kolejny tunel, aby zwiększyć liczbę przejeżdżających pociągów i obydwie te nitki były otwarte aż do lat dziewięćdziesiątych, gdzie później z jednej z nich zrezygnowano, no, no, to jest ta, na której stoimy, a tamta jest wciąż otwarta, ale jakaś sytuacja, dokładnie nie wiem, choć będąc wczoraj wieczorem na stacji tutaj na spacerze widziałem, że na rozkładzie jazdy, no trochę tych pociągów jeździ, ale jakaś sytuacja, nie mam pojęcia. Dobrze, wracając do historii, podczas drugiej wojny światowej, kiedy Niemcy napadli na nasz kraj, tutaj w Górach Sowich postanowili zrealizować jeden z swój z najambitniejszych podziemnych projektów, projekt Riese. Osoby, które są choć trochę zaznajomione z drugą wojną światową, wiedzą, o co chodzi. Osoby, które nie są zaznajomione te tematem, zalecam sprawdzenie sobie tego w wyszukiwarce Google lub na YouTubie, filmów, opisów tego miejsca, książek jest masa, powstają cały czas nowe. Temat jest naprawdę ciekawy.
Nawet na moim kanale są takie dwa filmy, które tam troszkę wam przybliżają, ale uwierzcie mi, opowiadanie o Riese się nie kończy ze względu na fakty historyczne, ze względu na to, że są legendy, mity, cały czas jakieś niedopowiedzenia, ludzie ciągle czegoś szukają, co chwilę pokazują, pojawiają się jakieś legendy. Kurde, jak ten wstęp będzie długi do tego filmu. <laughs> Co chwilę pokazują się jakieś legendy, które przyciągają nowe osoby, co nie jest złe. Legend, powstawanie legend też nie jest złe, ponieważ pojawiają się nowe osoby przy, przychodzące z nową wiedzą, z czystym umysłem, które potrafią spojrzeć na temat z innej strony. O złotym pociągu słyszeliście, zapewne jakichś innych super technologiach, czy teraz słyszałem, że jest tutaj teraz temat, tematem takim dość zaognionym akurat pod Sajdakiem jest to, że z tamtej strony najprawdopodobniej mógł istnieć trzeci tunel, albo nie istniał, nie wiadomo, być może, nie wiadomo, jak to w Riese, <laughs> wiele niedopowiedzeń, wiele, wiele, wiele tajemnic, ale ja wychowując się na tych terenach, powiem wam, że nigdy o trzecim tunelu nie słyszałem, nie? Słyszałem wiele z tych opowieści, ponieważ od starszych osób, od dziadków, którzy jak tutaj się już wprowadzili, sąsiadów, którzy y, zaczynali zamieszkiwać te tereny, y, różne legendy krążyły, naprawdę masa tego była. To o trzecim tunelu nie słyszałem, ale to nie jest tak, że go nie było, czy zaraz tu będzie, bo temat też jest nawet delikatny, tak więc wystarczy źle sformułować słowa, kilka niedopowiedzeń i <laughs> mogą was tutaj po tych tunelach z pochodniami ganiać <laughs> za sianie herezji, ale taki żarcik, nie, na spokojnie. Dobra, koniec tego opowiadania, koniec tego długiego wstępu, bo się rozgadałem, a jeszcze nawet nie weszliśmy do środka, ja sobie tylko pozapalam latarki. A propos Niemców, tunele były wybudowane dużo wcześniej, ale kiedy Niemcy zaczęli używać tej linii kolejowej, zwożąc materiały więźniów do, do budowy różnych tuneli, oni sobie te tunele z, zmodernizowali, jeszcze miejscami widać, nowe, nawet do tego stopnia je modernizowali, że oni swoje daty po, po, nawypi-, nawypisywali u góry, po, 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 zaznaczali swoimi datami, nowymi datami, które... O, jedzie chyba kolejny pociąg. Które odbiegają od tego, od historycznych, kiedy te tunele powstały i stąd się biorą całe tajemnice, stąd się biorą rzeczy, które Niemcy mogli tu robić, które mogli wykorzystywać. Dziękuję bardzo. Które mogli tutaj wykorzystywać dookoła. Na samej górze Sajdaka też jest jakiś bunkier, czy to zbiornik wodny niewiadomego pochodzenia. Dookoła tutaj, jak w ogóle w całym terenie, można znaleźć różne ciekawe obiekty, przez które właśnie rodzą, rodzą się kolejne historie, kolejne rzeczy, które mogą być ciekawe, coś tam może być, lub też mogło po prostu nie być. Było to wybudowane w jakimś celu, ale nie ma na to papierów, nie, nie, nie znaleziono nigdy jakichś historycznych opisów, co to dokładnie mogło być. Tak samo zobaczcie tutaj, wszędzie można znaleźć jeszcze y, font, którzy, który, nie, którzy Niemcy u-, używali. Długość tego tunelu to jest rzekomo trzysta osiemdziesiąt cztery metry. I z hakiem, małym hakiem. Dobra, ja zapalam swoje latarki i wejdziemy do środka, zobaczymy, jak to się tutaj zachowało po tylu latach.
No jak widzicie, nadgryzione jest to troszkę zębem czasu, choć niektóre elementy, ty, ta część trzyma się naprawdę, naprawdę dużo lepiej, ale mam wrażenie, że było to, to było troszkę odświeżane. Ktoś nad tym musiał, było to w jakimś tam stopniu pewnie modernizowane ze względów bezpieczeństwa. Już widziałem tam jakąś dziurę, zapewne miejsce jest dość często odwiedzane przez różnych poszukiwaczy i to skarbów, czy to, czy to próbujących odkryć jakieś tajemnice. Często możecie natknąć się, nie wiem, czy niektóre z tych dziur były oryginalne, czy po prostu ktoś szukając czegoś nie wyciągał cegieł, bo to wiem, że tak się robi. Gdzieś tam ludzie próbują jakieś dziury robić na podstawie swoich przypuszczań, swoich takich tego, co znajdą, lub przewidywań, lub tak jak wspomniałem wcześniej, jakichś legend, ukrywania pociągów, być całkiem możliwego. A do, do ukrywania pociągu to y, przejdziemy albo w, najprawdopodobniej dopiero w drugim filmie, gdzie odwiedzimy dużo dłuższy tunel. Na chwilę obecną skupiamy się właśnie nad tym pod, tutaj pod tym, pod tym sajdakiem. Taki piękny pajączek za to jest. No dość spory. I tak na razie wygląda to, powiem wam, całkiem fajnie. Jak mówię, kiedyś dość sporo się przez te tunele chodziło. I to czy, czy to, czy to jeździło pociągami, ale chodziło też. No czasy były takie, że nie było komputerów, a nam jako nastolatkom się nudziło, więc się zwiedzało. I nie tylko te tunele, i też trochę tam bardziej w stronę Riese się zwiedzało różne rzeczy. Nie wiem, mam nadzieję, że będzie dobrze widać. Pogoda nam się dzisiaj taka trafiła, mam na myśli pogoda taka, że nie ma takiego dużego ciągu powietrza w tym miejscu, bo z tego, co ja zapamiętałem, to tu zawsze fajnie, znaczy fajnie, tak dość nieźle wiało. Nie jestem pewien, czy jest w tym krótkim tunelu łączenie obu tuneli. To coś sprawdzi, nie, nie, nie pamiętam tego. To jest chyba nowe też na pewno położone. Jak widać tutaj, kurde, całkiem nieźle to wygląda. Prezentuje się całkiem fajnie. Możemy znaleźć jeszcze stare elementy. To zapewne jest jeszcze z czasów, możliwe z czasów drugiej wojny. Cały czas trzeba patrzeć pod nogi, bo widać masa śmiecia. Ludzie po sobie śmieci wszędzie zostawiają. Ale tutaj jak tak za bardzo to się wiele nie dzieje. Jak wspomniałem wcześniej, no na chwilę na temacie obecnym jest, jest właśnie y, przypowieść o trzecim tunelu. Choć po co miałby powstać, nie mam pojęcia. Wspomniałem wcześniej, ja nigdy tego nie słyszałem. Z opowieści różnych na temat, na temat tuneli, na temat tego, co tu jeździło.
A słyszałem naprawdę, o! Niemiecki font. <laughs> Kurde, nie pamiętam, jak się on nazywa. O, się robi fajnie, fajnie ciemno. Pozwoliłem dołożyć sobie jeszcze jedno źródełko światła, więc mam nadzieję, że będzie ciut jaśniej, choć wybaczcie, że z pewnością jest trochę chaotycznie. Kurde, no ja jestem cały czas pod, pod wielkim wrażeniem zachowania tego tunelu. Wygląda, wygląda naprawdę, naprawdę zacnie. Choć mam wrażenie... Wow, jaka dziura. Wygląda naprawdę ciekawie i wygląda naprawdę dobrze, ale coś mi się wydaje, że było to... Mogło być to w jakimś stopniu tam reperowane. Są mniejsze miejsca do ukrycia się. Są też, widzę, być może te są do ukrycia się. Te też. Przed nadjeżdżającymi pociągami. Nie widzę, nie było w ogóle jakichś kominów. Mam wrażenie, że kiedyś były właśnie kominy, a czy kominy takie yy, do tego, aby wylatywały spaliny z pociągów z tamtych czasów, ale być może ich w tych krótkich nie było, dopiero w, w tym dłuższym będziemy mogli im się przyjrzeć z bliska. Ale ja to tak zapamiętałem, nie wiem, czy to, czy to jest, czy nie ma. Nie, powtarza się to wszystko. Tak nawet sucho, nie ma, nie ma wody, nic nie kapie nam, nic nie kapie nam na głowę. A więc spacerek jest naprawdę fajny i przyjemny. Jak widzę, no widzicie, tu już było rozkuwane, ktoś tam próbował się najprawdopodobniej do czegoś dokopać lub coś znaleźć. Hmm. Ciekawostka. O, ten kształt, ten kształt kojarzę. Jest to przejście do kolejnego tunelu. Jest niewielkie. Jest ono, jest ono w tym miejscu jako jedyne. Pss, pozwolimy się przejść. Idziemy się, zobaczymy. Ale kurde, no naprawdę było tutaj coś grzebane. Jest chyba często chodzone, bo widzę, że sobie chyba nad tą wodą kamienie ponasypywane. Yy, wygląda to, wygląda to całkiem nieźle. Mam nadzieję, że nic nie nadjedzie, bo <laughs> jest taka mała anegdota z tego miejsca, to wam powiem, że nie jest to lekkie. O, jesteśmy tutaj bezpieczni.
Mam nadzieję, że nic tutaj teraz nie nadjedzie, bo naprawdę te kolejki, kolejki lecą naprawdę bardzo szybko. Nie mam zamiaru tu za wiele spędzić czasu. Opowieść jest taka, że kiedyś idąc z latarkami, <laughs> ciężko to było nazwać latarkami, były to takie latarki za pięć złotych z taką <laughs> żaróweczką beznadziejną, w której promień światła niknął zaraz, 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 zaraz za latarką. Tutaj po prostu szło się w kilka osób i w momencie, kiedy szedłem na przedzie, doszedłem do tego miejsca, wyjechał taki właśnie potężny zestaw <laughs> z wagonami. Powiem wam, że prawie umarłem, umarłem ze strachu. Wygląda to całkiem nieźle. Tutaj też yy, ta część tunelu nie odbiega od tamtej, no tak jak mówię, było to remontowane, było to przewrócone. Widać, że ludzie jednak tu łażą, wszystko jest porysowane, poopisywane. Wygląda to całkiem, całkiem nieźle. Dobra, nie ma tutaj dalej co stać i ryzykować. Nie widzę też tutaj niczego specjalnego, na co moglibyśmy zwrócić uwagę. Więc wracamy z powrotem naszym, naszym niewielkim tunelikiem na drugą, tą bezpieczniejszą część. Ale jak powiem, na tyle lat, to akurat to się trzyma nieźle, te cegły, no. Robota była nieźle zrobiona. Dobra, idziemy dalej. No tutaj końcóweczka, o. No tu widać, że było coś. Tutaj coś było. Czy to był zawał, czy ktoś tu czegoś szukał? Być może, być może było coś tutaj szukane. Na ślepo, choć pewności, pewności takiej nie mam. Tutaj końcóweczka tunelu od strony, od strony Jedliny, no troszkę gorzej, troszkę gorszym stanie, troszkę gorzej zachowane to wszystko. Więcej tych podkładów już tutaj zostało, być może przez to, że jest to w ogóle dużo mniej używane. Podejrzewam, że jeszcze kiedyś ludzie tędy sobie spacerowali normalnie. Teraz już możliwe, że nikt tego nie robi, przez to wygląda to jak wygląda. A więc doszedłem do samego końca, wszedłem sobie na mostek, który znajduje się po drugiej stronie tego tunelu, skąd jest naprawdę fajny widok na, na tę trakcję. Kiedyś przysiadywało się tutaj, siedząc <laughs> z nogami wywieszonymi w dół i obserwując przejeżdżające dość długie zestawy z, z węglem. I tak jak wspominałem gdzieś tam po drodze, tunel naprawdę jest fajnie zachowany. Taki spacerek, no czy coś odkryjecie? No nie bardzo coś odkryjecie, ale jako taka ciekawostka, jeśli jesteście w tych terenie, to naprawdę fajnie się przejść i zobaczyć, jak to wygląda. Ja sobie jeszcze tutaj zejdę dookoła, powoli sobie dreptając ten tunel, być może już w tej części filmu coś tam wam mniej pokażę.
Ale chodząc po tych terenach, tak teraz zaczęło się lato, uważajcie, bo są żmije. Nie to, że was straszę, żebyście nie przyjeżdżali czy coś, ale naprawdę patrzcie, gdzie stajecie pod nogi, bo żmij w tym terenie jest naprawdę sporo. I tak jak słyszałem, to każdy krok, <laughs> każdy krok dwa razy sprawdzam, tym bardziej, że na tych trakcjach lubią się wylegiwać na tych ciepłych kamieniach, więc jeszcze żadnej nie spotkałem. Może być może moje szczęście, być może minąłem, ale patrzcie pod nogi, gdzie je stawiacie, ponieważ no, może się to przykro skończyć. Powrót natomiast okazał się dużo mniej przyjemny i bardziej denerwujący, ponieważ wiatr wewnątrz tunelu praktycznie ustał, przez co pod każde źródło światła, jakie miałem, zleciała się niesamowita ilość tych takich małych, małych wrednych muszek, które normalnie chciały, chciały mnie zagryźć. Tak więc to nie było takie <laughs> do końca ciekawe doświadczenie. Ale tak jak wspominałem wcześniej, miejsce warto odwiedzić. Naprawdę warto, warto przyjść, warto chociaż raz zobaczyć. Tym bardziej jeśli przyjedziecie w ten teren, czy, czy do Riese, będziecie szukali jakichś ciekawych, fajnych punktów do odwiedzenia. Nie jest trudny, jak widzicie, nie, nie jest bezpieczny. Wystarczy mieć dobre buty, ciekawe, dobre źródło światła, no i troszkę patrzeć pod nogi. Choć tak jak mówię, jeszcze nie, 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 przyda, nie przydarzyło mi się przytrafić na, na nic jadowitego. Warto też, ponieważ jeszcze jest. To nie tak, że jutro ma zniknąć, ale jeśli by zaprzestano kolei w tym miejscu, jeśli kolej stwierdzi, że nie jest to dla niej już wcale opłacalne, te tunele albo popadną w ruinę, albo stanie się z nimi coś gorszego, bo wiele, wiele obiektów z tamtych lat też słyszałem, że znika z terenów, są wyniszczane pod różnymi pretekstami, tak więc czy jest to właściwe, czy niewłaściwe, nie wiem, ale są takie miejsca, które po prostu przypadkowo też znikają, tak więc warto, warto odwiedzić, warto zobaczyć. A w następnym filmie zobaczymy y, troszkę dłuższy tunel. Teraz się zabieram w samochód, jadę tam, ale myślę, że y, tu trochę nagadałem, żeby ten film nie był za długi, tak więc pojedziemy teraz na tunel, który będzie miał długość tysiąc sześćset jeden albo tysiąc sześćset trzy metrów. Tak więc y, tam będzie dużo ciekawsza opowieść, tam jest troszkę więcej y, ciekawych historii, choć czy ja wiem, czy więcej, zależy z kim się rozmawia, co się ogląda <laughs> i gdzie się to czyta. Tak więc dobra, tyle w tym, myślę, że tyle w tym filmie. Ja zabieram się do następnego miejsca i my widzimy się w następnym odcinku. Dzięki, że zostaliście do końca i do następnego. Trzymajcie się, hej!